Dzisiaj już widać wyraźnie, że ci trzej sędziowie, których PiS wybrał w tej kadencji, działają, działają absolutnie na, na polecenie partii rządzącej, co moim zdaniem urąga zasadom niezawisłości sędziowskiej. Sędziowie nie zjawili się na posiedzeniu Zgromadzenia Sędziów Trybunału, dlatego że podobnież są chorzy. Ja bym apelowała, aby odpowiednie instytucje sprawdziły, na czym polega choroba tych sędziów, czy przypadkiem nie wyłudzili zwolnień lekarskich. Chciałabym poznać nazwiska lekarzy, którzy wystawili te zwolnienia lekarskie. Chciałabym wiedzieć, czy, czy rzeczywiście ci sędziowie byli tak chorzy, nie, że nie byli w stanie wypełniać swoich obowiązków. Chciałabym, aby ci lekarze, którzy wystawili zwolnienia lekarskie na ten dzień, zeznawali pod rygorem odpowiedzialności karnej, na czym ta ciężka choroba trzech sędziów akurat tego dnia, akurat wtedy, kiedy jest zgromadzenie sędziów, polega. I jeżeli to państwo nie jest teoretyczne i jeżeli ci, którzy powinni być wzorem dla obywateli, nie robią sobie kpin z państwa i nie robią sobie kpin generalnie z zasady, że zwolnienie lekarskie bierze ten, kto rzeczywiście jest chory, to naprawdę taka procedura powinna być wdrożona, bo to już przekracza no, wszelkie granice wyobraźni.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.